Tutaj tego. Czekaj, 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 tutaj tego. Tutaj tego, bo musiałam tak po środku ten mikrofonik zrobić, żeby... Nie mam na uszach tych, nie mam. To się wypika. O, czekaj.
No to żeśmy wystartowały po 5 godzinach przygotowań.
Czekaj.
<laughs> Jak zawsze, no tak to jest.
No. Dzień dobry.
Cześć, witamy. Słuchajcie, nasz temat dzisiaj to kariera albo dziecko.
Co?
Co tutaj wybrać? No generalnie temat trudny i powiem Wam, że no dopiero jak się ma dziecko, to się o tym myśli.
Nie, wcześniej też się czasami...
A wcześniej się komentuje.
Tak, wcześniej się komentuje, ma się dużo do powiedzenia na ten temat, co to ja nie będę robić, jak będę miała dziecko, albo wręcz
Dobra, i będziesz miał własne dzieci, to zobaczymy jak.
Ja nie będę miał dzieci.
na odwrót, nie? Że nie będę miała dziecka, bo nic nie zrobię.
Albo jeszcze lepsza opcja, a tamta to zamiast się zajmować dzieckiem, robi karierę.
A to już jest temat na innego live'a, chciałam powiedzieć, na inny odcinek, bo faktycznie tam mamy dużo do powiedzenia w tym temacie, nie?
Zdecydowanie. Ale słuchajcie, kariera albo dziecko to jest taki, myślę, kluczowy temat dla wszystkich mam, albo tych, którzy się spodziewają dziecka, albo tych, które już mają dziecko. I zawsze, tak, i to zawsze ten dylemat, czy wrócić do pracy, czy może zacząć robić coś swojego, a może jednak zostać dzieckiem.
Albo planują.
Do czego tak naprawdę kobieta jest stworzona? Czy jest stworzona do robienia biznesu, czy jest stworzona po prostu do bycia matką, żoną, przyjaciółką, siostrą, ciocią, babcią?
No właśnie, jak to było u Ciebie?
U mnie było tak, że dla mnie takim argumentem za tym, żeby robić biznes, bo ja się zajmuję robieniem własnego biznesu, zresztą Ewa również, była właśnie chęć zrobienia czegoś dla domu, dla dzieci, żeby nie wracać na etat, bo nie wyobrażałam sobie spędzania kolejnych 2 godzin w jedną i w drugą stronę, jadąc do Warszawy pociągiem,
I słusznie.
Mm-mm. No. No. No, no, no.
Korki. A, pociągi, no tak się...
albo stania w korkach, no whatever w zasadzie.
Dla mnie to korki, dla Ciebie pociągi.
Dla mnie tak.
W każdym razie marnowanie życia.
Ale powiem Ci, że pociągi też stoją w korkach dosyć często, tak.
Tak? Ale wiecie, słuchajcie, że w ogóle no, były takie, znaczy no to nie trzeba robić badań na dobrą sprawę. Taka statystyka była przedstawiona, że człowiek 6 lat stoi w korku.
O rany.
Więc nie.
Mm-mm.
No, także słuchajcie, można pogodzić robienie biznesu z macierzyństwem. Całkiem, całkiem jest to realne. Mi się na szczęście to udało. Ewie się to również udało, chociaż ma już duże dzieci.
Ale po ilu latach? No, bo
No właśnie, ale jak to było u Ciebie na początku też?
nie no, bo ja jakby się bardziej poświęciłam temu, żeby, wiecie, mąż robił karierę, a ja chciałam być z dziećmi. Nie to, że musiałam, że coś tam, tylko ja po prostu chciałam. Pierwsze dziecko urodziłam na ostatnim roku studiów, więc dla mnie to było takie, wiecie, ja zawsze tak organizowałam swoje życie zawodowe, żeby można było spokojnie się właśnie dziećmi zajmować. I ja nigdy nie chciałam, żeby dzieci przesiadywały w placówkach, wiesz, tak od rana do wieczora. Nie chciałam też, w którymś momencie była taka opcja po prostu, że moja mama odbierała moją najstarszą córkę z przedszkola, ale ja wtedy pracowałam, słuchaj, 7:15. Co prawda po drugiej stronie miasta, więc jechałam strasznie długo i w korkach, ale ta 15 była jeszcze okej.
Mhm.
Żarcie, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Bo w tym momencie faktycznie ja tak dojeżdżałam i było w porządku. Natomiast dla mnie to było zawsze priorytetem, żeby też, wiecie, później w szkole, żeby nie siedziały na świetlicy i tak dalej. Więc to był mój wybór. A w którymś momencie nastąpił ten wybór, że teraz czas na mnie i nie tylko właśnie, że mój mąż tą karierę zrobił, bo zrobił, ale teraz właśnie czas na mnie i mi to dobrze zrobiło, wiesz, bo nawet moje dzieciaki też zupełnie inaczej patrzą na to, że ja zaczęłam zajmować się swoim rozwojem osobistym, swoim takim, wiesz, tak, sobą, po prostu sobą, tak?
Mhm.
I biznes biznesem, ale to jest w ogóle, to się właśnie wiąże z tym, że się skupiłam też na sobie. Oczywiście dzieci nie poszły w odstawkę, dzieci nadal są i zresztą ty pewnie nieraz moja najmłodsza przeszkadzajka tutaj wpada nam na wizję, więc robimy to razem.
No ale właśnie, słuchajcie, też trzeba uszanować, patrząc na inne kobiety, to kiedy przychodzi ten moment, że potrzebujemy zrobić coś dla siebie, że potrzebujemy po prostu wrócić do siebie z tego macierzyństwa. I dla kogoś to może być nawet po 3 miesiącach, kiedy jest dziecko takie nowonarodzone, jest po prostu tak absorbujące, że ta kobieta no chce coś dla siebie zrobić, musi to zrobić, żeby nie zwariować, a czasami to jest po 3 latach czy później, tak?
Tak. Czasami więcej.
Ale to jest bardzo ważne, słuchajcie, żeby wyjść do świata, żeby zacząć coś robić, niezależnie od tego, co to będzie. I oczywiście wiadomo, że czasami powrót na etat jest nierealny, czy w ogóle do pracy jest nierealny i wtedy przychodzą pomysły, co zrobić, żeby jednak z tym dzieckiem zostać, a zarabiać pieniądze.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
I wtedy przychodzą pomysły biznesowe, chociaż to nie zawsze jest jedyny argument do tego, żeby robić swój własny biznes, bo jednak też myślimy o tym, żeby no, na przykład zapewnić lepszy byt swojej rodzinie, bo niekoniecznie pracując na etacie jesteśmy w stanie zapewnić sobie takie życie, jakbyśmy marzyły.
Nie.
A dlaczego miałoby tak nie być?
Dlaczego?
No ale wiesz co, dla mnie jednocześnie jest w tym ważne, żeby nie hejtować wyborów innych osób, bo to, że na przykład my mamy, słuchajcie, tak po prostu totalnie inne podejście właśnie i do wychowywania dzieci, i do placówek, tak, przedszkole, nie przedszkole i tak dalej, ale to też ten temat wrzucimy. Ja mogę nie rozumieć tego, że jakaś kobieta wraca właśnie po 2 czy 3 miesiącach do pracy, bo nie rozumiem tego, ale jest to dla mnie okej, bo to dla niej ma być okej, a nie dla mnie. Dla mnie było okej to, w jaki sposób ja ułożyłam swoje życie i w momencie, kiedy zaczęło mnie męczyć takie ułożenie, jak sobie ułożyłam, to po prostu to zmieniłam. Natomiast no, naprawdę nie musicie rozumieć, czy w tej kwestii, czy w innych, tak? W ogóle zdania na różne tematy.
Mhm.
Przecież każdy człowiek jest inny i naprawdę, słuchajcie, każdy ma takie swoje zupełnie inne podejście do życia, ale to do tego właśnie doradztwo chustowe mnie nauczyło, tej takiej empatii i zrozumienia dla cudzych wyborów.
Mhm.
Że nie rozumiem, dlaczego twoje dziecko nie jest w przedszkolu. No za Chiny nie rozumiem. Ale jak to mawia koleżanka mojej córki, szanuję.
No i właśnie o to chodzi. O to chodzi, żeby się szanować, no.
Tu się będzie musiało wyciąć, <laughs> bo żeśmy się zacięły.
Coś tu się wytnie. Tak, znowu będzie. Po prostu się zastanawiam 10 minut, co mam powiedzieć, ale słuchajcie.
W ósmym miesiącu ciąży już naprawdę, naprawdę te zwoje mózgowe po prostu pracują na pełnych obrotach.
I oddają trochę swojej mocy temu młodemu człowiekowi, więc no.
Tak jak to pięknie w tam którymś odcinku wstecz było, że teraz się wszystko dzieli po to, żeby się później pomnożyło.
Dokładnie. No także słuchajcie, ja myślę jeszcze nad taką jedną rzeczą, taka jedna myśl mi przyszła, że tak naprawdę jesteśmy w stanie uszanować drugiego człowieka dopiero w momencie, kiedy sami przejdziemy na tyle gehenny od innych osób w kontekście oceniania tego, co robimy, że wreszcie dojdziemy do wniosku, że kurczę, jednak ważne jest to, żeby po pierwsze mieć swoje zdanie i nie dać sobie wtłoczyć czyjegoś i uszanować też to, że ktoś może mieć kompletnie inną opinię na ten temat.
No.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.
Ale myślę, że ten temat odnośnie placówek to będzie hit totalny, bo ja jestem totalnym antysystemowcem i tak.
I normalnie zrobimy tutaj walkę w kisilu. Ale wiesz co, właśnie jeszcze w kwestii tej kariery albo dziecko, bo też wiele osób musi po prostu wrócić do pracy. I to nie jest kwestia wyboru czy nie wyboru, tylko kobiety muszą bardzo szybko wrócić do pracy i wtedy jest też właśnie ten dylemat, czy opiekunka, czy żłobek.
Mhm.
No niestety nie każdy ma możliwość na przykład zostawić z babcią, bo to jednak będzie dobry wybór, ale jeżeli już trzeba, ale no nie każdy tak ma i Tutaj też podejście pracodawców jest bardzo ważne. Jak właśnie podchodzą do tych młodych matek, które muszą wrócić do pracy ze względów ekonomicznych zazwyczaj. Bo jeszcze o ile to jest tak, że kobieta sama decyduje, bo po prostu potrzebuje, nie wiem, tego wyjścia do ludzi, czy właśnie takiego swojego rozwoju, czy jakby no po prostu sama chce, a zupełnie inna kwestia właśnie jak potrzebuje tego ekonomicznie.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Ale właśnie my tutaj jesteśmy też po to, żeby Wam pokazać, że tak naprawdę jednym z pomysłów jest właśnie robienie swojego własnego biznesu, bo bardzo często kobietom w ogóle nawet nie przychodzi to do głowy, że one mogłyby usamodzielnić się do tego stopnia, żeby być swoim własnym pracodawcą.
Tak.
Wow.
Tak.
I my naprawdę chciałybyśmy pokazać wszystkim kobietom, że to jest tylko kwestia chęci i świadomości tego, że są takie drogi, są takie możliwości, które wystarczy po prostu wdrożyć, zacząć to robić i naprawdę wasze życie się absolutnie zmieni. Bo mam wrażenie, że wiele kobiet po prostu no, jakby nie dopuszcza do swojej głowy, że mogłaby być swoim własnym szefem.
Że może coś... Tak. A tutaj właśnie fantastycznie nasi goście, których zapraszamy w środę na live na naszej grupie Mamy Czas, na którą oczywiście serdecznie Was zapraszamy, bo my tą grupę chcemy tworzyć razem z Wami, razem ze społecznością. I właśnie co środę jest live z gościem i tam właśnie zapraszamy na razie kobiety, które właśnie zajęły się swoim własnym biznesem, różnym, właśnie albo jakieś rękodzieło, tak, albo nie będę zdradzać, o tak. Jakby wpadnijcie na grupę i zobaczcie, ale jakby tam też te różne historie pokazują, jak w którymś momencie gdzieś właśnie dochodzi do ciebie, że ty możesz coś zacząć robić, nawet twoja pasja, twoje hobby, jeżeli robisz coś tak zupełnie po prostu dla siebie, może się stać czymś, na czym zaczniesz zarabiać i będziesz to robić razem z dzieckiem. Jak właśnie nie chcesz, żeby poszło do przedszkola na przykład, czy cokolwiek, tak? No, widzisz, no jakby u ciebie wybór był taki, żeby Anastazja nie poszła do przedszkola, a u mnie był wybór taki, że siedziałam na etatach, które ani mnie nie rozwijały, ani no niespecjalnie je lubiłam, tak więc wiesz, no jakby każdy ma ten swój wybór.
Ale właśnie chodzi o to też, żeby zbudować w sobie takie poczucie, że ja jednak mogę coś zrobić.
Tak.
I zależy nam na tym, żebyście po prostu zmieniły swoje myślenie w tym aspekcie. Żebyście nie myślały o tym, że ja jestem zmuszona do tego, żeby w tym systemie żyć wtłoczona, bo tak robią wszyscy, albo bo mama mi powiedziała, że mam tak zrobić, albo że jest jakieś inne lobby z innej strony.
Mhm. Tak.
Nie, my musimy po prostu być na tyle w sobie, wiecie, spięte, żeby wiedzieć, czego my chcemy i tak naprawdę nasze życie się będzie bardzo dobrze układało w momencie, kiedy będziemy pewne tego, co robimy.
Ale do tego trzeba dojrzeć.
Tak.
Ale naszym celem jest właśnie tak, wiecie, skoro my już coś przeżyłyśmy i może zobaczycie też w tym jakieś rozwiązanie dla siebie, więc Będziemy pomagać dojrzewać niektórym szybciej. No, bo mi by to się przydało parę lat wcześniej, żeby mi tak, wiesz, ktoś mnie kopnął i pokazał mi, że ja mogę inaczej.
Ale to tylko tak z perspektywy czasu ci się wydaje, bo jednak wszystkie nasze te potyczki i potknięcia są potrzebne po to, żeby w pewnym momencie jednak stwierdzić nie, już jest enough, po prostu kompletnie, teraz to ja już stawiam na siebie.
Mhm. Tak. No. No i to są lekcje.
Tak.
No. Tak więc dajcie nam znać, jak to u Was jest, tak? Jakie Wy macie podejście i co w ogóle dla Was znaczy kariera, tak? I jak u Was jest kwestia połączenia kariery, macierzyństwa. Tak jak wcześniej wspominałam, zapraszamy na grupę, bo tam będzie się bardzo dużo działo i bardzo fajnie i bardzo wartościowo. Więc też czekamy na Ciebie, żebyś też dała nam swoją wartość. No i o co poprosimy? No, kciukale, subskrypcję, dzwoneczek.
Kciukale, subskrypcje i dzwoneczek.
Do zobaczenia za tydzień. Cześć.